Ten set z Muszyną, bo on mógł nam nie dać punktu, natomiast punkt mogło dać nam takie dobre granie do końca w meczu z Bielskiem, w meczu z Białymstokiem, w meczu z Wrocławiem. Już nie będę wspominał o meczu w Łodzi, bo tam dogoniliśmy i mieliśmy 23-23, no ale tam udało się to spotkanie wygrać. Tu w tej lidze na pewno nikt się nie położy. My tutaj próbowaliśmy na początku gdzieś ustawić się pod zespół z Piły. Nie wiem, na ile ten pierwszy mecz tutaj wpłynął na to, że dziewczyny wyszły trochę stremowane i tak samo w tym meczu nie potrafiliśmy udźwignąć do końca tego ciężaru spotkania i niestety to spotkanie ciągnie się za nami do dzisiaj. Mam nadzieję, że zapomnimy o tym meczu już 16 stycznia, bo jedziemy na rewanż do Piły i no musimy stamtąd przywieźć punkt.
Zespół z Muszyny rozgromił nas zagrywką. To jest główny element przyjęcie, po którym można prowadzić dalej akcję. No niestety pogoniły nas w tym elemencie i no, tyle, nic nie mogę powiedzieć więcej.
Że wygrałyśmy w końcu w Mielcu przed świętami 3-0, bo przez ostatnie 2 lata zawsze to było 3-2 i jeszcze przegrywałyśmy, także tutaj naprawdę byłyśmy bardzo zmobilizowane. Poza tym dziewczyny grają naprawdę bardzo walecznie i bardzo dobrze i po meczu z Bielskiem, gdzie widziałyśmy tylko wynik, ale widać było, że była walka, dlatego mobilizowałyśmy się mocno na ten mecz.
Pan wybaczy, ale to jest nietaktowne.
Panie trenerze, niech pan...
Wesołych świąt panu życzę, szczęśliwego nowego roku.
No. Panie prezesie, nie przesadzajmy. To, że Muszyna jest stolicą polskiej siatkówki, to bardzo fajne.
Ale ja jeszcze raz panu mówię, że pan przekracza swoje kompetencje, proszę pana.
Nieprawda. Zostałem wczoraj upoważniony przez wiceprezesa PLS-u, żeby zadbać o to, żeby konferencje prasowe były wszędzie. Nie ma tylko w jednym klubie w całej PLS-ie, w Muszynie. W jednym klubie nie ma, na 20.
Proszę pana, jeszcze raz panu powtarzam, bo już teraz mnie pan denerwuje. Nie było konferencji, jak pan był w tym momencie.
Aha.
Bo jak zaczniemy wytykać błędy, to ja panu też parę błędów wytknę jako komisarzowi i to dość mocnych. Natomiast konferencje prasowe w Muszynie są wtedy, kiedy są dziennikarze. Jeszcze raz panu powtarzam, że mnie może uwagę zwracać Plus Liga oficjalnie. Dyrektor Plus Ligi, ale nie komisarz, na litość boską.
Niech pan...
Ja jestem prezesem klubu, a pan jest komisarzem i pan wypełnia swoje kompetencje, a pan mnie chce pouczać jeszcze w Mielcu.
Pan jest aż prezesem i tylko prezesem.
Do widzenia. Do widzenia.
Zdrowych, wesołych świąt.
Do widzenia.